Czego by Pan oczekiwał jako brand manager od nowoczesnych narzędzi do komunikacji?
Osoba robiąca marketing marzy o narzędziach, które dawałyby skoncentrowaną informację na temat jego produktu, jego marki, nie tylko dla konsumentów, ale także dla wszystkich osób w łańcuchu handlowym, od przedstawiciela handlowego hurtowni po sprzedawcę w sklepie detalicznym. I to nie dostęp do informacji, która by była bardzo rozbudowana, ciężka, z dużą ilością tekstu. Chodzi o informację skoncentrowaną, chodzi o informację spersonalizowaną. Przydałaby Ci się w Twojej pracy, czyli mógłbyś obejrzeć dane na temat nowej partii produktu, cen, jak to pokazać, kto w tym chodzi, jakie są trendy na świecie.
Myślę, że byłaby przydatna i w jakiś sposób ułatwiła właśnie pracę.
Mhm. A czy to by było ułatwienie związane z tym, że na przykład na światowych stronach korporacyjnych nie ma tych informacji, które potrzebujesz lokalnie?
No właśnie z reguły strony takie globalne nie pokrywają się z informacjami, które właśnie albo z towary, które występują globalnie, nie pokrywają się z tymi, które występują u nas lokalnie. Po prostu u nas jest taka część tego, a klienci z reguły korzystają ze stron lokalnych i nie zawsze, no i to jest często wprowadza ich w błąd po prostu.
Okej, dzięki. Proszę pana, mamy tutaj bardzo fajny pokaz samochodów, wystawę Skoda.
Wystawę.
Chciałbym się zapytać, czy takie narzędzie, które mógłby pan przekazywać klientom w formie linku SMS-em, dzięki któremu mogliby odtworzyć sobie film o samochodzie, przejrzeć sobie parametry techniczne we własnym zakresie, czy coś takiego byłoby przydatne?
Myślę, że bardzo ciekawy pomysł, który mógłby się zainteresować dział marketingu Skody Auto Polska.
Mhm. A czy to by dało jakieś wyraźne korzyści na przykład klientom, czy klienci na przykład woleliby indywidualnie przejrzeć sobie informacje na temat samochodu?
Mogę odpowiedzieć, jak ja bym to widział. Pewnie, że bardzo chętnie bym taką informację otrzymał w momencie kontaktu z handlowcem w salonie samochodowym. Jak najbardziej tak.